Jak szybko i bez wysiłku wymienić koła w aucie? Pokażę Wam ciekawy sprzęt. Używając podnośnik akumulatorowy Greenworks, bez problemu i szybko podniesiemy auto do 3 ton. Do klucza udarowego Greenworks bez obawy możemy użyć baterii z podnośnika. Ustawiam na 3 krecki i odkręcam błyskawicznie wszystkie śruby. Wymieniam koło. Wkręcam śruby. Ustawiam na jedną kreskę i dokręcam. Opuszczam auto. Na koniec dokręcam kluczem dynamometrycznym i mogę ruszać w drogę.